Moja żona pisze sobie na Facebooku, co chce, jest ostra, bardzo mi się zresztą to podoba.
Zdarza mi się czasami także obserwować e, pana żonę na Facebooku e, i e, czytać jej wpisy. Czy wy na przykład konsultujecie to, co ona wrzuca na swojej tablicy na Facebooku? Bo pan tam jest bardzo często oznaczany.
Mówi jeszcze mojej żonie? Nie, no to nie, nie mam nic do tego. Moja żona pisze sobie na Facebooku, co chce, jest ostra, bardzo mi się zresztą to podoba. Nie bierze jeńców, to też z, z, świadczy o tym, że ma charakterek. E, no, to jest... Cenię to i bardzo ją podziwiam za, za to, że fajnie pisze, bardzo mi się podoba ten styl i że ma odwagę, bo tej odwagi na co dzień nam trochę brakuje. Wszyscy, no, nie wszystko mówią, co chcieliby powiedzieć, na przykład przed kamerą, chociażby na temat telewizji, o której pani mnie pytała. No jakoś tak.
Moi drodzy, jeżeli macie ochotę być na bieżąco w świecie show biznesu, plotek i gwiazd, to koniecznie dajcie nam suba.